Czy kiedykolwiek ktoś sprawił, że zwątpiłaś w swoje myśli, uczucia bądź ocenę? Mogłaś paść ofiarą gaslightingu. Gaslighting jest to typ manipulacji stosowany bardzo często w relacjach, który ma sprawić, że zwątpisz w swoją rzeczywistość. Osoba stosująca tę manipulację podważa Twoje uczucia i przekonanie po to, by mieć nad Tobą kontrolę. Jakie są przykłady gaslightingu bądź po czym go rozpoznać? Są to z reguły teksty w stylu przesadzasz, nie dramatyzuj, przecież nic takiego się nie wydarzyło. Są to wszelkiego rodzaju teksty, które podważają Twoje uczucia bądź ocenę. Miałaś do czynienia z czymś takim w relacji? Daj znać w komentarzu. Ciągłe stosowanie takiej manipulacji prowadzi do braku pewności siebie, poczucia lęku, strachu i to, że Twoje osądy nie są właściwe. Po prostu przestajesz wierzyć w to, że Twoje uczucia są prawdziwe. Zaczynasz sama stwierdzać, że wyolbrzymiasz. Sama byłam ofiarą gaslightingu i to 2 razy. I to, jak bardzo zniszczyło mi to psychikę, jest niewyobrażalne. Osoba, która przez dłuższy czas jest narażona na taką manipulację, totalnie traci poczucie własnej wartości. Totalnie jest odłączona od tego, co czuje, bo zaczyna się bać, że jej emocje są nieprawdziwe. Zaczynasz być coraz bardziej zależna od manipulatora, bo to on ci mówi, co powinno być ok, a co nie powinno być ok. To jest chore. Jak się bronić przed gaslightingiem? Przede wszystkim zaufaj swojej intuicji. Wyczujesz to, że ktoś nie chce dla ciebie dobrze. Poza tym, jeśli ktoś od razu wali ci tekstami w stylu, że przesadzasz, po co płaczesz, po co się denerwujesz w ogóle, to uciekaj, nie siedź w tym na siłę. To nie jest dobry znak. A jeśli czujesz, że potrzebujesz pomocy w zakończeniu toksycznej relacji, to napisz do mnie na priv.